Zacznijmy od rozgrzewki, która jest formą przygotowania ciała i serca do ćwiczeń. W pozycji siedzącej stopy oparte płasko na podłożu, na szerokość bioder, ramiona cofnięte i delikatne opuszczone w dół, broda cofnięta, kręgosłup wyprostowany, głowa wyciągnięta w górę. Zaczynamy od pierwszego ćwiczenia, czyli pochylania głowy w przód i do tyłu. Ruch wykonujemy w pełnym, obszernym zakresie ruchu. Musimy pamiętać, że liczbę powtórzeń danego ćwiczenia ustala dla każdej osoby lekarz prowadzący. Kolejne ćwiczenie, skręty głowy na boki. Staramy się wykonać ćwiczenie w jak najbardziej obszernym ruchu, a następnie skłon głowy do boku. Przy tym ćwiczeniu nie unosimy barków w górę. Ruch jest tylko głową. Skłon boczny. Następnie przechodzimy do krawędzi krzesła i wykonujemy wysuwanie i cofanie nogi. Czyli wysuwamy, układamy stopę na pięcie, wracamy do pozycji wyjściowej. Liczba powtórzeń dobrana przez lekarza prowadzącego indywidualnie dla każdej osoby. Kolejny ruch to unoszenie kolan w górę. Wykonujemy na zmianę, pamiętając, aby jedna stopa miała cały czas kontakt z podłożem. Cały czas pilnujemy, aby postawa była stabilna, kręgosłup wyprostowany, głowa wysunięta w górę. Kolejne ćwiczenie, wysuwanie nogi do boku w pełnym zakresie ruchu. Ruch jest naprzemienny. Kolejne ćwiczenie, układamy dłonie na głowie i wykonujemy otwieranie klatki piersiowej, łokcie na zewnątrz. Wykonujemy wdech nosem i wydech. Wracamy do pozycji wyjściowej. Wdech nosem, otwieramy łokcie, cofamy na zewnątrz i zamykamy. Wdech i wydech.